Zaczynamy zabawę.
W tym programie zobaczycie prawdziwe oblicze policjantów i codzienne kłopoty polskich miast.
A właśnie przyjechaliśmy.
To je, jestem właśnie u pana.
Jesteśmy Na, miejscu, na miejscu.
Poznacie ludzi, którzy pod policyjną blachą skrywają ogromne serca.
Wszystko dobrze? Piątaka przybij.
Charaktery.
Krótka piłka. Wysiadamy.
I charakterki.
Czupryna ci zmoknie. Ciśnij szybciej.
Co za chude baby. Ja takim nie ufam.
Zobaczycie, co się dzieje w radiowozie, kiedy nikt nie patrzy.
jeszcze, Jeszcze, jeszcze. Ty w ogóle nie wyglądasz, jakbyś spał godzinę.
I kiedy patrzą wszyscy.
A co pani tak do śmiechu jest?
Ja jestem w ogóle śmieszna w życiu.
Przekonacie się, że policjanci to tacy sami ludzie jak wy.
Łukasz chyba się na mnie obraził.
Chwilowo. Zaraz mi przejdzie.
Ty jak taki traktorzysta nosisz tą czapkę.
Bo mi się fryzura
Tak.
Husky. Przyjazny, ale zagubiony.
Chodź, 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 chodź.
I to jest władza właśnie. Ma opanowane.
Wszystko, co zobaczycie, wydarzyło się naprawdę.
Premiera Policjanci z sąsiedztwa. Sezon drugi. W czwartki o dwudziestej pierwszej piętnaście w telewizji W P.